Rozdzielać tutaj przy opcji wyświetlania czatów i tak jak widzicie po lewej stronie już czaty i zespoły mamy osobno. I tak jak widzicie, mój kontakt już jest w tej sekcji. Możecie tych sekcji stworzyć sobie dowolną ilość. Cześć, z tej strony Mateusz z Alterity.pl i chciałbym Wam dzisiaj podpowiedzieć, jak ogarnąć mnogość czatów w Microsoft Teams. Od jakiegoś czasu Microsoft Teams zaczął wprowadzać coraz więcej takich swobód dla użytkowników, które pozwalają im na nieco większą kustomizację takich wydawałoby się prostych, a jednak bardzo potrzebnych rzeczy, jak chociażby organizacja kontaktów i czatów w Microsoft Teams. Ok, kilka podstawowych opcji, które warto znać na pewno. Od jakiegoś czasu Microsoft Teams wprowadził nam możliwość surfowania po naszych kanałach, czatach, zespołach z jednej przestrzeni. Tę jedną przestrzeń określają oczywiście czaty. Możemy sprawdzić sobie nieprzeczytane, kanały, czaty i inne. I teraz słuchajcie, często ludzie mówią, że nie do końca jest to trafiony sposób, bo można się tutaj stosunkowo łatwo pogubić. Tak jak widzicie, no te czaty, zespoły, kanały są ze sobą gdzieś tam przemieszane i nie zawsze jest to opcja, która wszystkim odpowiada, więc dzisiaj pokażę Wam, jak ją rozdzielić. Po prawej stronie klikamy sobie trzy kropeczki, ustawienia, przechodzimy sobie do czaty i kanały, następnie klikamy rozdzielać tutaj przy opcji wyświetlania czatów i tak jak widzicie po lewej stronie już czaty i zespoły mamy osobno. Możemy się więc cieszyć, słuchajcie, takim konserwatywnym pierwszym podejściem Microsoft Teams. I zazwyczaj klienci chwalą sobie jednak to konserwatywne podejście, gdzie czaty i zespoły znajdują się osobno. Jeśli Ty również, koniecznie skorzystaj z tej opcji. Naszych czatów tutaj przybywa. Są to czaty klasyczne, są to czaty ze spotkań. One się często mieszają ze sobą, jest ich stosunkowo dużo i są również współpracownicy, których cenimy sobie bardziej, bo po prostu częściej z nimi współpracujemy. Jak tworzyć sekcję czatów jednocześnie kontaktów w waszym Microsoft Teams? Macie tutaj taką domyślną sekcję ulubione. Jeśli chcecie jakiś czat grupowy lub jakiś czat z konkretną osobą dodać do sekcji ulubione, klikamy trzy kropeczki, przenieść do, nowa sekcja, użyjmy jakiejś emotikony.
Współpracownicy kluczowi. Twórz. I tak jak widzicie, mój kontakt już jest w tej sekcji. Możecie tych sekcji stworzyć sobie dowolną ilość. To mogą być sekcje, które odwzorowują działy operacyjne i tak dalej. Ja sobie tą jedną sekcję stworzę, ona mi w zupełności wystarczy. Jak przenosić Waszych współpracowników do nowo powstałej sekcji? Lewy przycisk myszy, przeciągamy, opuszczamy, czyli drag and drop i Wasza sekcja już może się tutaj nam tworzyć. Lewy przycisk myszy, możecie też przeciągnąć tą sekcję współpracownicy kluczowi na samą górę. Ja to właśnie spróbuję zrobić, też drag and dropem. I tak jak widzicie, moja lista zaczyna się od współpracowników kluczowych, potem mam ulubionych, potem mam czaty i innych. Tak możemy sobie właśnie to zorganizować. Tak jak widzisz, możesz sobie utworzyć wiele różnych sekcji, podzielić sobie czaty bliższych, dalszych współpracowników i w ten sposób komunikować się z każdym szybko, sprawnie i bezpiecznie, bo korzystasz z Microsoft Teams. Jeśli ten filmik był dla Ciebie przydatny, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, obserwuj premiery i czekaj na więcej, po to, żeby pracować szybciej, sprawniej, bezpieczniej z Alterity.pl.